Kto normalny gra Amumu na support?
Kiedyś co baw.
Dostała? A to nie jest chłopak?
Ale to aż wejdź mu, Gzio.
Jak się z Tristanem bije.
Lej go, lej go, lej go, masz go. Da. Nice, Mikołaj. Worf. Wow, co teraz robię? No jak? No. O, padł. S? Ale zajebista jest ta aż.
O kurde.
No to on nas zabije.
Ile?
Chodź, Gziu. Tutaj jest ping, tutaj Bart. Chodź, Gzio. Czy ona może kiedyś dednąć? Czemu ona jest niezniszczalna? Czemu jednego Masz ich.
Aha. A gdzie wy jesteście?
No dwóch mogłeś. No, dedliśmy. Czekaj, mam erę. A ty nie masz? A ten co? Nie, po coś to brał! No ta. Bo jestem koksem. Chodź ich dobić.
Kurde, on
I pa, widzisz, jaka aż jest OP? No po coś to kradniesz, ty pajacu?
Ja. Tristany nie ma.
No po co to kradniesz wszystko? Idioto, masz 5 killi, wszystko kradniesz. No kurwa, zabaw.
No i dobrze, AMUMU hypercarry.
Ta. No to możesz się w nich wbić? RK, RK, RK. O RK kliknij kiedy. Zostaw go.
Coś
Ja ich zamykam.
Coś tu jest w środku. Nie ma?
No chodź tu!
Aha, ja ulta nie mam.
S? 2000.
No mogłeś mi powiedzieć wcześniej. Przecież wiesz, że mam dwa psy i kota.
O kurde.
Zostaw go.
To ja z tego wezmę, co wy na to.
No to chodź. Chodź na mida.
Let's find some friends.
Zostawiam.
Ja? Jezus Maria. Ej, wiecie, że S? Idę Irelią nexta. Co?
No kiedy w trochę...
Kurtak?
No jest już wieczór.
No, <laughs> 16.
No ja sobie zagrał.
Jak się ściemni na dworze, to może, o.
Mikołaj nawet chce grać z Senegalem. No już jest ciemno. Ja nic nie widzę przez okno.
No jak